Dobra, jak już sobie wytłumaczyliśmy, tak, dzisiaj lekcja jest z Mini, która już wyspała się i teraz będzie mi tutaj towarzyszyć. A więc tak, sollen w czasie przeszłym. Co my z tym zrobimy? Bo już znamy różnicę. Ich soll meine Hausaufgaben machen. Mam zrobić swoją pracę domową. Ich sollte meine Hausaufgaben machen. Powinienem zrobić swoją pracę domową. No i teraz tak, jak dać to sollen w czasie przeszłym? Ich, bo to ich sollte meine Hausaufgaben machen może mieć dwa znaczenia. Bo tak naprawdę jest to albo powinienem w czasie teraźniejszym, um, ich sollte meine Hausaufgaben machen, czyli powinienem, powinienem zrobić swoją pracę domową, albo miałem zrobić swoją pracę domową. I tylko z kontekstu wynika, czy jest to jedno albo drugie. E, moglibyśmy użyć, moglibyśmy użyć to sollen w perfekcie. Ich habe meine Hausaufgaben machen sollen. Rzadka forma, raczej taka bardzo taka, taka wzniosła, ale w tym momencie jest jasne, że jest to sollen w czasie przeszłym. E, dobra, i teraz na koniec jeszcze coś takiego, jakby było powinienem był zrobić swoją pracę domową, to wtedy byśmy dali ich hätte meine Hausaufgaben machen sollen. No i to chyba wszystko. Tak mi się wydaje.